Witam Państwa serdecznie. Z tej strony Beata Fromeliusz, SideraVia, Astrologia Holistyczna. Zapraszam do omówienia wydarzenia astrologicznego, jakim jest ingres Neptuna do znaku Barana. Z uwagi na znaczenie tego ingresu i jego długoterminowy wpływ globalny, dużą część poświęcam dziś temu wpływowi na poziomie globalnym. Na końcu jednak podam jak zwykle, jak ta energia będzie działać w poszczególnych domach astrologicznych. dwudziestego szóstego stycznia Neptun wchodzi do Barana, znaku początku, gdzie pozostanie przez około trzynaście lat. Mówimy więc o wpływie pokoleniowym. Mieliśmy już preludium dla tej energii, gdyż w okresie od końca marca do połowy października ubiegłego roku Neptun był już w tym znaku, aby retrogradując wrócić do znaku Ryb. Ten ingres nie dzieje się w próżni. Chwilę wcześniej mieliśmy stellum, Słońce, Mars, Merkury, Wenus w Koziorożcu i Wodniku, które tworzyło sekstyl do Neptuna. To ważne, bo pokazało moment przekładu wizji na strukturę. Marzenie dostało ramy. Idea zaczęła szukać formy. A teraz wchodzimy w etap, w którym impuls duchowy chce się ucieleśnić w działaniu. Dodatkowo uściślająca się koniunkcja Neptuna z Saturnem w Baranie, której kulminacja przypadnie dwudziestego lutego, jest pieczęcią tego procesu. O niej warto zrobić osobny materiał, bo to jedno z kluczowych wydarzeń dekady. Dziś zaznaczę tylko, że mistyka spotyka odpowiedzialność. Neptun w Baranie. O jakiej energii mówimy? Neptun to zbiorowa wyobraźnia, duchowość, wiara, ideały, iluzje, mity, projekcje i chaos poprzedzający nowy porządek. Znak Barana to początek cyklu. To ja jestem, impuls życia, wojownik, pionier, inicjator, ogień, odwaga i instynkt. Gdy Neptun wchodzi do Barana, duchowość przestaje być pasywna. To już nie jest kontemplacja, ucieczka czy rozmywanie granic, jak w znaku Ryb, ale wezwanie do działania w imię idei.
Rodzi się nowy mit bohatera, nie tego, który poświęca się w milczeniu, ale tego, który działa, ryzykuje i inicjuje. Jaki jest cień tego tranzytu? Fanatyzm, duchowa wojna, iluzja świętej racji i mesjanizm ego. Neptun w Baranie może zarówno rozpalać serca, jak i usprawiedliwiać przemoc ideologiczną. Na poziomie globalnym, zbiorowym rośnie znaczenie ideologii, ruchów opartych na emocji i tożsamości. Pojawia się nowy typ przywódcy: zbawca, wojownik, inicjator. Konflikty coraz częściej mają podłoże symboliczne, religijne lub narracyjne. Wojny informacyjne stają się równie ważne jak realne. Granica między prawdą a mitem coraz bardziej się zaciera. Neptun w Baranie to także redefinicja pojęcia bohaterstwa, romantyzacja walki i poświęcenia i nowe formy duchowości opartej na sile woli i sprawczości. Poprzedni cykl Neptuna w Baranie przypadał między innymi na lata tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć, jeszcze wcześniej w osiemnastym wieku tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc siedemset dziesięć z koniunkcją Saturn-Neptun w Baranie w tysiąc siedemset trzecim roku, czyli znajdujemy tutaj pewną analogię do obecnego czasu, i poprzednio tysiąc pięćset trzydzieści trzy czterdzieści sześć, tysiąc dwieście siedem dwieście dwadzieścia, tysiąc czterdzieści dwa pięćdziesiąt sześć. Nie wszystko, co przypadało na te lata, to wpływ Neptuna. Uran przynosił nagłe zwroty, rozwój techniki, bunty systemowe. Pluton często masową śmierć, czystki i totalną kontrolę, a Saturn instytucjonalizację. Neptun w Baranie odpowiada za takie procesy jak dlaczego ludzie wierzą, że muszą to zrobić, dlaczego przemoc jest postrzegana jako moralna, dlaczego czyn staje się rytuałem. Jaka jest esencja Neptuna w Baranie? To momenty w historii, gdy ludzkość przestaje się modlić, a zaczyna działać w imię Boga, idei lub przeznaczenia. Saturn w koniunkcji legalizuje ten mit i zamienia go w system.
Gdy Neptun był w Baranie w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden do tysiąc osiemset siedemdziesiąt pięć, to był okres, kiedy nastąpiła eksplozja idei, kim jesteśmy jako naród, jako rasa czy jako wspólnota. I pojawiła się gotowość, by za to walczyć. Neptun jako mit, idea i iluzja w Baranie, wojna, czyn i inicjacja bardzo dosłownie to manifestuje. To czas wojen o tożsamości i idee, między innymi wojna secesyjna w Stanach Zjednoczonych, narodziny nowoczesnego nacjonalizmu, redefinicja pojęcia wolności i prawa do bycia sobą oraz czas religijnego i ideolo-, ideologicznego zapału połączonego z przemocą. Wojna secesyjna w Stanach Zjednoczonych to była wojna o tożsamość i ideę. Tutaj Neptun w Baranie działał niemal podręcznikowo. Konflikt nie dotyczył wyłącznie ekonomii, ale mitu wolności. Południe walczyło w imię praw stanów i własnej tożsamości, a północ w imię jedności i zniesienia niewolnictwa. Obie strony uważały, że Bóg jest po ich stronie. Pojawiła się nowoczesna propaganda, pieśni patriotyczne, mity, mity bohaterstwa. To była wojna totalna, która przyniosła ogromną liczbę ofiar. To moment, w którym wolność przestaje być pojęciem abstrakcyjnym, a staje się czymś, za co przelewa się krew. To także okres zjednoczenia Niemiec, czasy narodzin, na-, narodzin nowoczesnego nacjonalizmu w Europie. Otto von Bismarck prowadził serię wojen w imię ideologii jeden naród, jeden duch, jedno państwo. Wojna stała się narzędziem realizacji idei. To przejaw znaku barana. Nastąpiła silna mitologizacja niemieckiego ducha. To był czas narodzin nowoczesnego państwa narodowego opartego na micie wspólnej tożsamości. Podobnie we Włoszech. Giuseppe Garibaldi, niemal archetyp neptu-, neptunowego wojownika, walczył w imię, z dawnym porządkiem w imię prawa narodu do istnienia.
To był również czas intensywnego rozwoju ruchów mesjanistycznych i millenarystycznych. Przekonanie panowało wówczas, że żyjemy w czasach ostatecznych i trzeba działać teraz. W Stanach Zjednoczonych uzasadniano religijnie zarówno niewolnictwo, jak i jego zniesienie. A w Europie mieszano chrześcijaństwo z ideą narodu i misji dziejowej. To był klasyczny cień Neptuna w Baranie, czyli moja wiara usprawiedliwia mój czyn. We Francji mieliśmy Komunę Paryską w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku. To był radykalny ruch rewolucyjny po klęsce z Prusami. Pojawiła się ideologia lud przeciwko staremu porządkowi i niemal religijna wiara w nowy, sprawiedliwy świat. Wprowadzono masowe egzekucje, niszczono symbole władzy i kościoła, a państwo odpowiadało za brutalną pacyfikację. Śmierć poniosło kilkadziesiąt tysięcy ofiar. Tutaj Neptun odpowiadał za utopijną wizję zbawienia przez rewolucję, a Baran za przemoc jako narzędzie oczyszczenia. W Cesarstwie Niemieckim mieliśmy wówczas do czynienia z ideologiczną wojną państwa z Kościołem katolickim. Władza świecka przeciwstawiała się lojalności religijnej. Pojawiły się represje wobec duchowieństwa, zamykano klasztory. Pojawiła się ideologia narodowa, która była stawiana ponad religią. To była wojna o duszę obywatela, o to, kto ma prawo kształtować świadomość. I podobnie we Włoszech. Po zjednoczeniu Włoch zaczęto brutalnie ograniczać wpływ Kościoła. Przejmowano majątki kościelne. Pojawiła się ideologia, że nowoczesny naród musi zerwać z przeszłością. Także w koloniach w Afryce i w Azji europejskie imperia usprawiedliwiały przemoc misją cywilizacyjną. Szerzono chrześcijaństwo przez, poprzez postęp i broń, karabiny. I ideologicznie uzasadniano eksterminację i podbój. Jeszcze wcześniejszy tranzyt Neptuna przez znak Barana miał miejsce w latach tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc siedemset dziesięć. Miały miejsce wtedy wojny sukcesyjne, zarówno w Polsce, jak i w Hiszpanii. August drugi Mocny Walczył o koronę ze Stanisławem Leszczyńskim. To także czas, gdy Polska stała się głównym polem bitew między Szwecją a Rosją w Wielkiej Wojnie Północnej. Wojna o sukcesję to konflikt o boskie prawo do rządzenia. Neptun jako sakrum władzy, a Baran jako wojna, która jest narzędziem rozstrzygnięcia. To był także czas gwałtownych zmian w strukturach władzy, absolutyzm, państwo scentralizowane zajęło miejsce państwa feudalnego. Tutaj również widać wpływy innych planet, gdyż jest to długofalowy proces rozciągnięty w czasie. To był czas, gdzie w Rosji wprowadzano reformy wojskowe Piotra Pierwszego. Powstała stała armia i flota, wprowadzono pobór, szkolenie i strukturę rang. W Wielkiej Brytanii także powstawała flota wojenna stała i wprowadzono profesjonalizację armii lądowej, a w Prusach reformy administracyjne i wojskowe. Państwo stało się podporządkowane armii. W Hiszpanii także po wojnie sukcesyjnej wprowadzono centralizację władzy. To był moment, gdy wojna przestawała być feudalnym zrywem, a stała się narzędziem państwa. Widzimy więc wyraźnie, że Neptun w Baranie uruchamia epokę czynu w imię idei. To czas, gdy świat nie pyta, czy wierzę, ale za co jestem gotów walczyć. Neptun w Baranie tysiąc pięćset, w latach między tysiąc pięćset trzydziestym trzecim a tysiąc pięćset czterdziestym szóstym działał najczyściej i najbardziej czytelnie. To był czas, gdy w Anglii Henryk ósmy wprowadził reformację, zerwał z Kościołem katolickim, swój akt polityczny usprawiedliwiał teologicznie i król stał się najwyższym autorytetem duchowym. Tutaj Neptun w Baranie uosabiał jednoosobową decyzję zmieniającą los kraju. W Rosji mieliśmy do czynienia z narodzinami mitu trzeciego Rzymu. Wprawdzie Iwan czwarty Groźny formalnie koronowany był po tym, jak Neptun opuścił już znak Barana, ale proces trwał znacznie wcześniej. Tranzyt Neptuna przez znak Barana w latach tysiąc dwieście siedem i tysiąc dwieście dwadzieścia to był okres podbojów Czyngis-chana, który imperium tworzył nie tylko mieczem, ale także wizją kosmicznego porządku. Czyngis-chan postrzegany był jako wykonawca woli nieba, a jego ekspansja jako misja dziejowa, a nie zwykły najazd.
Ta sakralizacja wojny bez religii instytucjonalnej była bardzo neptunowa. W latach tysiąc czterdzieści dwa do tysiąc pięćdziesiąt sześć mieliśmy do czynienia z wielką schizmą wschodnią. Nastąpił ostateczny rozłam Kościoła na zachodni i wschodni. Mieliśmy do czynienia z konfliktem doktrynalnym, niemilitarnym wprawdzie, ale o ogromnych konsekwencjach. Każda ze stron uważana by, uważała siebie za jedynego depozytariusza prawdy. To był moment, w którym chrześcijaństwo straciło jedność mitu, a duchowy świat został spolaryzowany. To także klasyczny Neptun w znaku inicjacyjnym, jakim jest Baran. Neptun w Baranie do tej pory w historii sakralizował przemoc, łączył ideę z mieczem, tworzył nową tożsamość przez konflikt i rodził nowy porządek przez chaos. W tych cyklach widzimy nową wizję świata, silną identyfikację, kim jesteśmy i gotowość do walki w imię idei. Dlatego obecny ingres Neptuna do Barana jest tak istotny, bo historia pokazuje, że to nie są miękkie tranzyty. Wyjątkowość obecnego okresu polega na równoczesnym bisekstylu, figurze, która jest wyjątkowo korzystna, korzystne aspekty między planetami pokoleniowymi, które mogą być czynnikiem ochronnym i łagodzącym cały proces, ale nie muszą, gdyż to, co pozytywne z dłuższej perspektywy, nie musi takie się wydawać z perspektywy tu i teraz. Na poziomie indywidualnym dla jednostki to czas przebudzenia wewnętrznego ognia, pytania, kim jestem, gdy przestaję się chować, potrzeby działania zgodnie z wewnętrzną prawdą, uzdrawiania relacji z gniewem, odwagą i asertywnością, konfrontacji z iluzjami na temat własnej siły lub bezsilności. To duchowość w ruchu, joga w działaniu, medytacja przez decyzję, ale też ryzyko, działanie pod wpływem projekcji, ratowanie świata zamiast siebie i ucieczka w świętą misję. Długoterminowy tranzyt Neptuna zadziała w tej chwili najmocniej u osób, które mają planety lub osie w pierwszych stopniach znaków kardynalnych, a w całym okresie trzynastu lat tam, gdzie znajdują się planety lub osie w znaku Barana i innych znaków kardynalnych.
Teraz opiszę krótko, jak ten tranzyt będzie działał na poszczególne domy astrologiczne w horoskopach indywidualnych. Neptun w Baranie w pierwszym domu rozpuszcza starą tożsamość i inicjuje narodziny nowej. Możesz czuć, że nie wiesz, kim jesteś, ale jednocześnie rodzi się impuls, by być sobą bez przeprosin. To czas duchowej inicjacji przez ciało i działanie. Uwaga na zagubienie granic ego lub granie roli wybawcy. Autentyczność staje się praktyką, a nie deklaracją. W domu drugim Neptun rozpuszcza stare definicje bezpieczeństwa i wartości. Pojawia się pytanie, co naprawdę ma dla mnie wartość. Możliwe są zmiany w źródłach dochodu, idealizm finansowy lub praca oparta na misji. Uwaga na chaos finansowy i niejasne umowy. To dom uczenia się, że poczucie wartości rodzi się z odwagi bycia sobą. W domu trzecim myślenie staje się intuicyjne, obrazowe i symboliczne. Możesz mówić inspirująco, ale też nieprecyzyjnie. To świetny czas na pisanie, nauczanie i przekaz duchowy. Uwaga na dezinformację i projekcje w komunikacji. Relacje z rodzeństwem i otoczeniem mogą się rozmywać lub idealizować. Neptun w Baranie w czwartym domu zmienia fundamenty emocjonalne. Możesz odczuwać potrzebę wyrwania się z dawnych wzorców rodzinnych. Dom staje się miejscem inicjacji, a nie tylko schronieniem. Czasem pojawia się chaos lub brak zakorzenienia. To proces budowania wewnętrznego domu odwagi. W piątym domu kreatywność eksploduje, ale nie zawsze w przewidywalnej formie. Miłość, dzieci, pasje stają się polem duchowego doświadczenia. Możliwa jest idealizacja romansów lub twórczości. To czas, gdy serce chce żyć pełnią, nawet jeśli to ryzykowne. Uwaga na ucieczkę w iluzję zamiast autentycznej ekspresji. W domu szóstym Neptun rozpuszcza stare schematy pracy i zdrowia. Pojawia się potrzeba pracy z sensem, a nie tylko dla obowiązku. Ciało może reagować psychosomatycznie, domagając się uważności. To czas służby, a nie tylko poświęcenia. Najważniejszą lekcją jest działanie bez zdradzania siebie.
W siódmym domu relacje stają się polem projekcji i idealizacji. Możemy przyciągać osoby do uratowania albo samemu wchodzić w rolę wybawcy. To czas uczenia się zdrowych granic w miłości. Partnerstwo wymaga teraz odwagi i prawdy, a autentyczność zastępuje romantyczną iluzję. Neptun w Baranie w ósmym domu intensyfikuje procesy transformacyjne. Seksualność, pieniądze wspólne, psychika – wszystko staje się głębsze, bardziej mistyczne, ale też ryzykowne. To czas inicjacji, pracy z cieniem i terapii. Uwaga na manipulację i uzależnienia. Prawdziwa moc rodzi się z konfrontacji z lękiem. W domu dziewiątym wiara i światopogląd przechodzą rewolucję. Możesz zmienić system przekonań, nauczycieli, duchową ścieżkę. To czas pielgrzymki dosłownej lub symbolicznej. Uwaga na fanatyzm lub jedyną słuszną prawdę. Mądrość rodzi się z doświadczenia, a nie z dogmatu. W domu dziesiątym Neptun w Baranie zmienia wizję kariery i powołania. Możesz czuć, że dotychczasowy cel przestaje mieć sens. Pojawia się potrzeba misji, wpływu, działania dla czegoś większego. Uwaga na chaos zawodowy i niejasne role. Autentyczne przywództwo zastępuje ambicje. W domu jedenastym relacje społeczne i wizja przyszłości ulegają przemianie. Możesz wchodzić w ruchy ideowe, wspólnoty i inicjatywy społeczne. Uwaga na utopię i rozczarowania. To czas tworzenia nowej wizji świata, ale zaczynając od siebie. Prawdziwa zmiana rodzi się z działania, a nie tylko z idei. W domu dwunastym Neptun wraca do domu, ale w nowej odsłonie. To czas głębokiego oczyszczenia podświadomości i karmy. Możesz doświadczać snów, wizji duchowych, przebudzeń. Jednocześnie to konfrontacja z ucieczką i autosabotażem. Odwaga zajrzenia w cień staje się kluczem do wolności. Ingres Neptuna do Barana to początek nowej epoki działania w imię idei. To czas, gdy duchowość przestaje być bierna, a odwaga staje się praktyką rozwoju. W połączeniu z Saturnem mówimy o inicjacji do dojrzałej sprawczości. Bez iluzji, bez ucieczki i bez romantyzowania cierpienia. To moment, w którym świat pyta, za co naprawdę jesteś gotów zapalić swój ogień. To tyle na dziś. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.